Cześć, tutaj Daniel Roziecki, witam Cię serdecznie na vlogu Jak zostać programistą wymiataczem. Dzisiaj mamy odcinek zero trzydzieści trzy i pozwól, że opowiem Ci dzisiaj o językach programowania, których nie używam. I ponieważ wczoraj nagrałem bardzo długi odcinek, do którego Cię serdecznie zapraszam, bo przyda Ci się ta wczorajsza wiedza bardzo mocno w Twoim codziennym życiu programisty, który się rozwija i uczy i pracuje i nie ma na nic czasu, więc tam jest link do tego odcinka, bardzo polecam naprawdę, żebyś obejrzał. A wracając do tematu, to ponieważ jak już wspomniałem, poprzedni wczorajszy odcinek był bardzo długi, dzisiaj chcę, żeby ten był krótszy, więc dzisiaj będzie tylko o tym, czego faktycznie nie używam, a w poniedziałek, w poniedziałek zapraszam Cię na odcinek o alternatywach, czyli o alternatywnych rozwiązaniach, alternatywnych językach, według mnie dużo lepszych, dużo fajniejszych i dużo najbardziej nadających się w dzisiejszych czasach do pracy, niż te języki, o których będę mówił za chwileczkę przy tablicy. Zgoda? Świetnie, to ja Cię zapraszam do tablicy. Czarny. Dzisiaj czarny. Nie. To powiedzmy niebieski. Zgoda. Tak, nie widzicie, <laughs> już widzę te gromy, które lecą w moją stronę. Java. Tak, nie używam Java. I w kontekście języka programowania, żeby była jasność, bo środowisko wirtualne, maszynę wirtualną Java jak najbardziej używam, ale używam do oprogramowania jej innych języków. O jakich? Poniedziałek, pamiętaj, w poniedziałek. Java. Dlaczego nie używam? Tylko jak ja będę opowiadał o tych językach programowania, to weź małą poprawkę na to, ile lat już programuję. To już jest grubo ponad trzydzieści lat, w związku z czym moja historia może być nieco prehistoryczna momentami, ale no, dlatego masz ten kontekst, żeby zrozumieć niektóre moje wypowiedzi. Jeszcze raz, wracamy. Java, Java, Java. Czemu, czemu nie Java? Pierwszą styczność z Javą miałem w granicach dwa tysiące pierwszego roku, dwa tysiące pierwszego, dwa tysiące drugiego i po pierwsze Java była wtedy koszmarnie przegadana. No, zrobienie prostej rzeczy to wymagało napisania kilkunastu linii kodu. No to, to po prostu dramat. I niestety, mimo ciągłego rozwoju, Java pod tym względem się nie zmieniła wiele, o ile w ogóle. Nadal jest językiem bardzo przegadanym i tego w Javie bardzo, bardzo nie lubię. I dlatego też nie zachęcam do Java, ale nie tylko dlatego. Wtedy Java była wolna. Weź porównaj sobie dwutysięczny rok, a dwa tysiące dwudziesty, który mamy w tej chwili, sprzęt, jaki był wtedy, jaki mamy dzisiaj. Gdybyś aplikację, którą piszesz dzisiaj dla maszyny wirtualnej Java, usiłował uruchomić na tym sprzęcie, który był dwadzieścia lat temu, krzyżyk ci na drogę, naprawdę. Nie dało się, to, to jest fizycznie niemożliwe. Więc wtedy Java była bardzo wolna, wymagała bardzo dużo zasobów sprzętowych do tego, żeby działać. I ja próbowałem podejść do Javy kilkukrotnie i ta ilość nadmiarowego kodu, który trzeba było wpisywać, żeby coś uzyskać, za każdym razem mnie pokonywała i mimo że bardzo chciałem korzystać z maszyny wirtualnej Javy, bardzo chciałem korzystać z tego całego ekosystemu, Rezygnowałem. Za każdym razem rezygnowałem. I to nie był taki głupi krok z mojej strony, biorąc pod uwagę, że czytałem wiele artykułów o tym, że duże firmy, firmy programistyczne, które tworzyły swoje aplikacje javowe, rezygnowały z Java na rzecz na przykład Pythona. I potem się chwalili, że słuchajcie, nasz system przepisaliśmy w Pythona i używamy w tej chwili o połowę mniej zasobów. Sprzedaliśmy połowę naszych serwerów do innych firm, już ich nie potrzebujemy, bo Python wymaga o wiele mniej zasobów niż, niż Java. Tak to było. Tak, naprawdę, tak to było. W tej chwili to się wszystko pozmieniało, głównie nie dzięki temu, że Python się wielce zmienił albo Java się zmieniła. One się, te języki się rozwijają. Wszystkie języki, prawie wszystkie języki się rozwijają, ale nie aż tak bardzo. Na to, co się bardzo rozwinęło, to sprzęt. Sprzęt, który mamy obecnie, jest nieporównywalnie większy od tego, którym, na którym mogliśmy pracować jeszcze kilka, nie mówię kilkanaście, jeszcze kilka lat temu. Sprzęt idzie bardzo do przodu. Moc procesorów, ilość dostępnej pamięci, ale dobra, koniec, bo ja mógłbym się rozgadać i bardzo długo o tym gadać, a ten odcinek ma być krótki, ja chcę krótki odcinek, a tu już mam sześć minut nagrane. Ech, Java. Dlaczego nie? Ach, rozwlekła składnia, wolny, no działający kod. Wtedy, wtedy, w tej chwili też działa wolno, tylko mamy sprzęt szybszy. Wysokie wymagania zasobów. Tak samo jak kiedyś, tylko teraz ponownie mamy więcej zasobów w sprzęcie. Kiedyś Java kojarzyła się z Tomcatem w dużej mierze, który sam z siebie dodawał jeszcze większy narzut na konieczność użycia odpowiedniej ilości zasobów i zwalniał to wszystko. Więc to wszystko razem dało mi to, że nie używałem Javy. Nie używałem i nie używam i nie rekomenduję używania. Nie rekomenduję używania dzisiaj, nie tylko z tych powodów, o których powiedziałem, ale dlatego, że jest w tej chwili multum rewelacyjnych alternatyw do Java. Dobrze? Zamiast się uczyć Java i uczyć tego języka programowania, można się nauczyć innych i korzystać z całego tego ekosystemu javowego w dużo fajniejszy, przyjemniejszy i efektywniejszy sposób. Ale o tym pogadamy sobie w poniedziałek. Drugi język. Drugi język na liście. JavaScript. JavaScript. Nie mogło zabraknąć JavaScriptów na tej liście. I jeśli znasz JavaScript, to możesz się teraz pośmiać trochę, bo nie wiem, czy wiesz, ale JavaScript był zaplanowany na początku i podczas jego tworzenia jako język łatwy, lekki, przyjemny i prosty do nauczenia się. Teraz się możesz śmiać. Tak, takie były plany dotyczące JavaScriptu i to miał być jako taki właśnie szybki, prosty języczek do dynamicznego tworzenia aplikacji sieciowych, żeby można zamiast, nie wiem, dziesięć razy coś wpisywać, wpisać jedną małą pętlę, która się wykona i dynamicznie coś tam pozmienia. Takie były generalnie plany.
No i to może nawet fajnie funkcjonowało, dopóki ktoś nie wpadł na to, nie wiadomo kto i nie wiadomo dlaczego, znaczy pewnie jakby się poszperało, to by się znalazło, ale dopóki ktoś nie wpadł na to, że w JavaScriptie można pisać wszystko. Na szczęście JavaScript mnie generalnie mocno ominął, bo specjalizowałem się głównie w backendzie. Miałem trochę styczności z JavaScriptem i jakoś zawsze nie zachwycał mnie, za to bardzo zadziwiały mnie niektóre jego elementy. Tak, jak niektóre elementy były zadziwiające. Lecimy dalej. Perl. Około dwa tysiące piątego roku w firmie, z którą współpracowałem, potrzebowaliśmy narzędzie do zarządzania naszymi aplikacjami. Na serwerach klientów albo na naszych serwerach potrafiliśmy mieć zainstalowanych bardzo dużo naszych aplikacji serwerowych. Trzeba było te serwisy stopować, zestartować, tam przeglądać logi. To wszystko było robione ręcznie przy pomocy P S-ów. No, no, dramat generalnie. Więc postanowiłem napisać narzędzie, które będzie tym wszystkim zarządzało i ułatwi, ułatwi nam wszystkim życie. A ponieważ wtedy byłem jeszcze młody i bardzo <laughs> głupi, a ciągle jestem młody oczywiście i, i też bardzo głupi. W każdym razie uznałem, że nauczę się Perla. No, jakiś taki wymysł miałem, nauczę się Perla, zrobię to narzędzie w Perlu. I rzeczywiście napisałem te kilka tysięcy linii w Perlu i nigdy więcej. Składnia Perla jest straszna, ja jej nie lubię, nie znoszę, uważam, że jest no, po prostu tragiczna. Ja rozumiem, że są ludzie, którzy ją uwielbiają, bo w Perlu można tworzyć pod względem kompensacji kodu po prostu prawdziwe cudeńka. Te wszystkie Perl Golfy to jest bardzo znana rzecz i nie każdy to musi lubić. Ja nie przepadam. Ja wolę, kiedy język jest bardziej jednoznaczny i nie jest aż tak elastyczny jak Perl, bo ta elastyczność powoduje, że jak się ściągnie cudze biblioteki, to czasami można nie mieć pojęcia, dlaczego coś działa tak, a nie inaczej. Więc to jest ten element Perla, za którym naprawdę nie przepadam. Poza tym, poza tym w tej chwili dla Perla jest kilka świetnych alternatyw. I wieszcie co? I to nie tylko tak, że ja nie lubię Perla. Nie. W dwutysięcznym, tak, w dwa tysiące siedemnastym roku w ankiecie Stack Overflow na, oni tam robią te ankiety, opisują najbardziej lubiane języki, te, które najbardziej nas złoszczą i te, których no, najmniej się chcemy nauczyć. I Perl był na ostatnim miejscu na tej liście języków, które chcielibyśmy poznać. Na ostatnim, więc nie tylko ja nie mam ochoty na Perla. Niech on umrze śmiercią naturalną. Ja wiem, że są tacy, którzy mogą go lubić, nie ma sprawy, ale jak dla mnie mogłoby go nie być. Jest tyle fajnych alternatyw, że papa, Perl, bye bye. No i na koniec prawdziwa perełka. I ja wiem, że to podobnie jak z Javą, też część z Was może mnie znielubić. Przykro mi.
P H P. P H P. Nie mogło zabraknąć P H P. Czy P H, czy P H P, jak mówią niektórzy, a ja mówię płacz cholero płacz. A tam nie będziemy się o C H burzyli, nie? Płacz cholero płacz po prostu. Słuchajcie, dlaczego ja nie lubię, tak, nie lubię P H P? Dlaczego? Bo P H P to jest coś, co powstało jako zestaw narzędzi. Okay? Ktoś postanowił sobie napisać stronę internetową, no i żeby było mu łatwo, szybko, przyjemnie napisać tą stronę internetową, stworzył sobie zestaw narzędzi, które tam coś robiły, tak? Tutaj wrzuciły kawałek stringu, tam na stronę wrzuciły kawałek stringu, tutaj wrzuciły. Super, no nie ma sprawy. Potem postanowił napisać kolejną stronę bardziej rozbudowaną, więc rozbudował to swoje narzędzia. Później stwierdził pewnego dnia, a kurczę, te narzędzia to za mało, a jakbym tak zrobił z tych moich narzędzi taki mały, prosty język szablonów do H T M L-a. No będzie mi łatwiej. No i powstał prosty język szablonów do H T M L-a, który wpisywałeś sobie jakąś wartość, szablon był pobierany, wypełniany wartościami odpowiednimi i wyświetlany. No okej, super sprawa. No ale potem autorowi zabrakło funkcji w tym języku szablonu, więc je sobie dopisał. No, rozwiązanie zaczęło się powoli rozszerzać i rozszerzać, no i zabrakło, brakowało ludziom obiektowości, więc autor dopisał obiektowość. I tak powstało P H P. I właśnie dlatego P H P ma pełno rzeczy nieprzemyślanych i kompletnie niezaprojektowanych. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby usiąść w tym momencie i zacząć pisać jakiś soft. Bez jakiegoś większego, głębszego przemyślenia, jak on ma wyglądać. Siadasz, masz pomysł, pomysł w głowie na jakąś swoją aplikację, zaczynasz klepać pierwsze linijki kodu i powolutku tworzysz swój pierwszy template, tak? Pierwszy szablonik, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda, żeby ocenić swój pomysł. I można to robić bez projektu, naprawdę można. Projekt sobie piszesz na bieżąco, rozszerzasz co te funkcjonalności, które potrzebujesz i coś sobie powstaje. W porządku? Możesz szybko ocenić, czy to, co powstaje, ci się podoba, czy ci się nie podoba. Potem możesz to wszystko wywalić w diabły. Jak już wiesz, czego chcesz, możesz zacząć tworzyć prosty projekt i na bazie niego tworzyć. Ale sam początek może powstać bez projektu. W przypadku P H P, w przypadku języków programowania, ja nie zgadzam się na coś takiego. Żeby powstał dobry język programowania, on musi być przemyślany od A do Z. To nie może być zbiór narzędzi, który nagle zamienimy na język programowania. Bo to się kończy tak, jak się skończyło z P H P. Ok? Nie chcę wracać do tego języka. Nie. Koniec. Tobie też odradzam. W porządku? Mogę? Mogę. Możesz się nie zgadzać? Możesz się nie zgadzać.
To wszystko. Aha, i tak, żeby było, że ja tylko tam o tych językach, że one są niefajne i mi się nie podobają, to tak jak mówiłem na początku, w poniedziałek porozmawiamy o alternatywach. Bo ja chcę, żebyś zrozumiał już do końca, dlaczego ja nie używam tych języków. Nie używam ich również dlatego, bo uważam, że w tej chwili, w dzisiejszych czasach są nieporównywalnie lepsze alternatywy do nich. Zgoda? Świetnie. To widzimy się w poniedziałek. Pa, pa.